Witajcie, kochani konsekrowani, drodzy księża. Bardzo się cieszę, że piątki stają się taką tradycją naszego spotkania, wspólnego podania sobie ręki i tego, aby usiąść razem do modlitwy przy Słowie Boga. Chciałabym też serdecznie pozdrowić wszystkie osoby konsekrowane i księży, których spotkałam na drogach wakacyjnych, którzy są razem z nami w tej modlitwie. Witam też wszystkich, którzy po raz pierwszy być może odnaleźli to wprowadzenie do modlitwy. Staramy się w każdy piątek emitować taką zachętę i konkretne punkty do tego, aby usiąść, zatrzymać się przy Słowie Boga. Dzisiaj poprowadzi nas fragment z pierwszego listu do Tesaloniczan, który w Piśmie Świętym zatytułowany jest Zasady świętości życia. Posłuchajcie. Bracia, prosimy i zaklinamy Was w Panu Jezusie, według tego, coście od nas przejęli w sprawie sposobu postępowania i podobania się Bogu. Jak już postępujecie, stawajcie się coraz doskonalszymi. Wiecie przecież, jakie nakazy daliśmy wam przez Pana Jezusa. Albowiem wolą Bożą jest wasze uświęcenie, powstrzymywanie się od rozpusty, aby każdy umiał utrzymywać ciało własne w świętości i we czci, a nie w pożądliwej namiętności, jak to czynią nieznający Boga poganie. Niech nikt w tej sprawie nie wykracza i nie oszukujcie brata swego, albowiem, jak wam to przedtem powiedzieliśmy, zapewniając uroczyście, Bóg jest mścicielem tego wszystkiego. Nie powołał nas Bóg do nieczystości, ale do świętości. A więc kto to odrzuca, nie człowieka odrzuca, lecz Boga, który przecież daje wam swego Ducha Świętego. Wezwanie do świętości, do doskonałości. Czasem mam wrażenie, że Bóg wzywa na każdym kroku. I dzisiaj również ta modlitwa niech będzie naszym przyjrzeniem się odpowiedzi na wezwanie Boga. Zapraszam do tego, aby pomyśleć sobie kiedy, gdzie i jaki czas poświęcę na zatrzymanie się przy tym słowie. I po znaku krzyża zachęcam, aby prosić Pana Jezusa o dar modlitwy drogami, jakimi On będzie chciał nas poprowadzić. Niech te 45 minut, czy może 30, będzie czasem oddania Jemu chwały. Właśnie przez to, że wszystko inne odłożę. O to Go prośmy na początku modlitwy i potem obraz. Wyobraźmy sobie piękne góry i bardzo wysoką drogę.
Taką na graniach, na szczytach. Przepiękne widoki. Spróbujmy spokojnie, bez pośpiechu znaleźć się tam. Jak święty Ignacy zaprasza, zachęca wyobrazić sobie, nie tylko zobaczyć, ale może usłyszeć dźwięk wiatru, być może też poczuć zapach świeżego powietrza. I potem prośba dla tej modlitwy o to, abyśmy umieli odpowiadać na wezwanie Boże. Prośmy o to serdecznie Pana. I punkt pierwszy proponuję, abyśmy zatytułowali Czystość intencji. Zachęcam Was, byśmy, trwając w tym obrazie górskiej drogi, popatrzyli na zaproszenie, jakie Bóg skierował do naszego życia. Popatrz na swoje życie konsekrowane, na swoje kapłaństwo i przypominaj sobie te momenty, które były najbardziej boskie. Kiedy słyszałaś, słyszałeś Boga, który zapraszał. Jak to wyglądało? Czy jakieś słowo Boże Ciebie pociągnęło? Może świadectwo kogoś? Może jakiś rodzaj samotnej modlitwy, a może wręcz przeciwnie, bardzo dużo osób wokół Ciebie było. Może to była pielgrzymka, na której usłyszałeś, usłyszałaś to wezwanie. Przypomnij sobie ten moment i popatrz, jak wtedy Twoje serce było czyste. Chcę odpowiedzieć na to wezwanie ze względu na Boga. Wróćmy w tym pierwszym punkcie do tego najczystszego wezwania i zaproszenia, do tego momentu, w którym nasza odpowiedź była naprawdę czystą odpowiedzią, żadnych interesów, po prostu sam Bóg. I możemy w tym pierwszym punkcie też popatrzeć na to, jak wygląda dzisiaj moja odpowiedź. Mamy różny staż życia w zakonie, w kapłaństwie. Jak dzisiaj, kiedy budzę się, odpowiadam na zadania, które stawia przede mną Bóg w konkretnym dniu. Bardzo, bardzo zachęcam, byśmy prosili Ducha Świętego, niech On odnawia w nas tę czystość intencji. Jest to możliwe, niezależnie od stażu, od wieku, aby mieć serce czyste w intencji, aby odpowiadać Bogu w mocy Ducha Świętego. Jest to możliwe, ponieważ Duch Święty, jak kończy się ten fragment, został nam dany. Jest i nigdy nas nie zostawi. Punkt drugi proponuję, abyśmy zatytułowali Nie oszukuj brata. Bardzo porusza mnie w tym fragmencie to zdanie świętego Pawła, abyśmy nie oszukiwali brata, będąc nieczystymi, że kiedy ja jestem nieczysta w moich myślach, może w czynach, w słowach, w intencjach, to ja oszukuję tych, którzy są obok mnie. I tutaj w tym drugim punkcie przyjrzyjmy się Naszym relacjom. Czy ja dbam o to, aby być świadectwem? Czy ja dbam o to, niezależnie od okoliczności, w jakich się znajduję dzisiaj, żeby być światłem Chrystusa? I czy nie ma w moim życiu czynów, słów ukrytych, którymi oszukuję brata i siostrę obok mnie? Na zewnątrz wyglądam pięknie, świetnie, średnio, jakkolwiek, ale są takie rzeczy, którymi ja go oszukuję, ja ją oszukuję. Przyjrzyjmy się w takiej uczciwości serca. Jeśli znajdziesz coś takiego, co jest oszukiwaniem wspólnoty wokół ciebie, jakaś nieczystość, jakiś rodzaj działania mętnego, to prośmy Pana serdecznie o łaskę nawrócenia, o łaskę odnowienia życia, o łaskę odwrócenia się od tych czynów, słów, osób, działań, którymi ja oszukuję moją wspólnotę. I punkt trzeci zatytułujmy Jasny umysł. Kiedy modliłam się przy tym słowie, to miałam taki obraz naszych głów. Tego, że one mogą mieć w sobie jasną myśl, jasne tchnienie Ducha Świętego, klarowność spojrzenia, ale może również być w nich kompletny muł. W tym obrazie zobaczyłam taką głowę, taki mózg, który nie ma w sobie światła, a bardzo dużo śmieci, różnych niepotrzebnych spojrzeń, gestów, czynów, słów, rozważań. Głowa pełna śmieci. Przyjrzyjmy się też, prosząc Pana Jezusa, pokaż mi, jak wygląda moja głowa, jak Ty ją widzisz. Bóg dobrze to widzi. Prośmy, aby Pan dał nam swoje spojrzenie, abyśmy mogli zobaczyć siebie, nasze głowy, nasze myśli, to, co nas wypełnia, Jego spojrzeniem. I to, co zobaczymy, poddawajmy Duchowi Świętemu. Dzisiaj ta modlitwa wydaje mi się pięknym zaproszeniem do odnowienia w nas światła i to się może dokonać mocą Ducha Świętego. Módlmy się za siebie nawzajem i zachęcam, byśmy zakończyli też tę modlitwę wołaniem do Matki Bożej pod Twoją obronę, Maryjo, najczystsza, najpiękniejsza, która nie oszukiwałaś ludzi wokół, miałaś w sobie jasne spojrzenie, potrafiłaś przejść przez każdą sytuację z Bogiem w bliskości i pomagaj nam, konsekrowanym wszystkim księżom, właśnie tak iść przez życie, byśmy byli światłem świata. I pomódlmy się teraz wszyscy razem o dar dobrej modlitwy, dobrego, spokojnego czasu na rozważania. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Bardzo serdecznie Was pozdrawiamy, życzymy pięknej modlitwy i serdecznie zapraszam wszystkich, którzy są z Torunia lub z okolic Torunia jutro, w sobotę, na koncert, który gramy o godzinie 16 w parafii Matki Bożej Karłowskiej. Życzymy Wam wszystkim pięknej modlitwy i do zobaczenia.